Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani, w tym odcinku zrobię kiełbasę, którą nazwałem Biały Miś. Biały Miś. Ładnie. No? Idą jak nic. I co to będzie, kochani? Moi. Nazwa się wzięła skąd? Wzięła się stąd, że yy, biały, czyli biała kiełbasa, czosnek niedźwiedzi, niedźwiedź, czyli miś, czyli biały, biała, miś, biały miś. O. A zobaczycie w przekroju. Zresztą wy już wiecie, jak to wygląda z miniaturki, ale czy to nie wygląda pięknie, zachęcająco? Więc zróbcie sobie. I teraz do rzeczy. Co my będziemy potrzebowali do tego białego misia? Proszę Państwa, jeden do dwóch. Tak jak do kiełbasy drwala. Boczuś trzysta trzydzieści trzy dekagramy i łopatka reszta. Razem jest to kilogram. Musimy sobie w tym momencie to pokroić. Nóż mi się tępi, nikt nie pomyśli, kurde. O. Patrz, widzisz? Żeby podesłać taki zestawik noży. Bym nimi chlastał, tylko by huczało. Albo jaką osełkę chociaż, ja nie wiem. Nic, nic, nic i nic. Ja nie wiem. Po prostu trzeba każdemu tłumaczyć. Odkładamy to do miseczki. Z łopatką robimy to samo. Na kawałeczki. Na kawałeczki do miseczki. O. Wiktor, co mówisz, Wiktor? Tam siedzi Wiktor. Co chciałeś? Powiedz. <laughs> I do misulki. O. I będziemy to peklowali oczywiście w tej soli, w tej peklosoli. Czyli dla niektórych to będzie oczywiście, nie, no bo jak? Do białej kiełbachy peklosól? To tak nie było kiedyś. Kiedyś tak nie było, a teraz tak będzie. Zobaczycie zresztą, jak to wygląda. Jak to wygląda i jak to smakuje. Pokroję tak szybko, raz, raz, raz. Zawsze jestem szybki. Coś tak. osiemnaście gramów peklosoli na kilogram mięsa już gotowego, czyli to, co tu widzieliście. Wsypujemy.
Musimy to rozmieszać, żeby ta sól, peklosól doszła wszędzie w miarę i dwadzieścia cztery godziny będzie nam się to peklowało. A jeśli chodzi o dalszy proces obróbki, to oczywiście zobaczycie to jutro. Czas peklowania za nami. Teraz będzie czas na mielenie. Jeszcze zanim, proszę się tu na mnie pokazać, na mnie. Tak jak widać, po mnie minęło dwa, można dwadzieścia cztery godziny mięso peklować, ale nic nie będzie szkodziło, jak będzie to czterdzieści osiem. I w moim przypadku było to czterdzieści osiem godzin peklowania, dlatego że było bardzo wiele obowiązków przed świętami, dlatego nie dałem rady wcześniej tego zrobić, więc robię to po czterdziestu ośmiu godzinach. Od dwudziestu do czterdziestu ośmiu godzin peklujemy to mięso. Tak wygląda to właśnie zapeklowane mięso. Przyprawy, jakie będziemy używać do tego właśnie mięsa zapeklowanego. Peklosól to, tak jak mówiłem, osiemnaście gramów, czosnek niedźwiedzi trzy gramy, to jest czosnek, jakby ktoś nie wiedział, pieprz czarny albo młotkowany, albo grys. Tu jest grys, oczywiście grys dostaniecie w sklepie Jelux Polska, nie musicie go młotkować, nie musicie grubo mielić, więc link będzie w opisie. I czosnek świeży, czosnku świeżego dwa trzy gramy na kilogram. I teraz, aha, i tu jest jeszcze, to jest woda, nie woda, pięćdziesiąt mililitrów na to właśnie, yy, na tą ilość, czyli to jest kilogram. Teraz będziemy to mielić przez szarpak. Tak jak widać, mamy tu szarpak. I ten nasz biały miś będzie, powiedzmy, trochę różowy, ale taki jest zamysł, takie właśnie, yy, jest założenie, że ma być taki właśnie, więc przystępujemy do mielenia, kochani moi. Za chwilę te przyprawy, jedynie czosnek teraz dajemy, więc czosnek jak nam się trafi, yy, duży kawałek będzie na pewno, bo on będzie rozrobiony tak, może na pół, może na trzy, więc jakiemuś szczęściarzowi może się trafi kawałek czosnku w tym białym misiu. Lecimy. Pomielone, czas na przyprawy teraz. Tu nawet widać, o, czosnek, takie kawałki, tu jeden, tu drugi. Fajne, duże, o, a ten to ogromny nawet. Jo, dobra, to teraz tak. Kilogram, woda. Nie no, woda. Czosnek niedźwiedzi i pieprz. I wyrabiamy, proszę Państwa. Czosnek niedźwiedzi, on się strasznie klei, zaraz zobaczycie, jak będę to dłonie oczywiście najlepiej czyste. Szybka akcja, tylko naj, najdłużej mi zeszło z tym peklowaniem, dlatego że... Ale...
Jeszcze jest do, powiedzmy, świąt Wielkiej Nocy, bo akurat takie święta teraz są. Można sobie takiego białego miśka zrobić spokojnie. Będzie się peklował do jutro, do jutra. Także zaraz ten film, znaczy wy to już widzicie jak wleciał, ale to jest, to jest zaraz tak naprawdę. Więc wyrabiamy to do e, kleistości. Za chwilę prosto osłony i parzymy. Parzymy oczywiście po mojemu, zobaczycie jak, czyli zagotowujemy wodę, wkładamy tego białego miśka do wody i będziemy go, i wtedy wyłączamy e, grzanie i będzie nam się to parzyło przez dwadzieścia minut i wtedy jest normalnie, idealnie. Wyrabiamy, wyrabiamy. To jest też dobre na przedramię, tak jak tam chyba było. Przy czym to było? O! Kurczę, ciężko. Zapach niemiłosierny. To jest taki, taki coś a la drwalik, ale poparzony, więc biało, biało-różowy miś. Teraz będzie krytyków dużo pewnie, bo oczywiście, ale dobrze, gadaj tam, gadaj tam, gadaj tam. Żaden problem, bo to przecież, no jak, do białej kiełbasy tylko zwykła sól, a nie peklosól, no co ty. A tak, peklosól i co? Dobra, będzie. Proszę Państwa, będzie. Idę po nadziewarę. O, to jest właśnie to, co mówiłem o tym. Proszę się przy, przy, przybliżyć i pokazać moją dłoń poobklejaną w czosnku niedźwiedzim. Tak się właśnie czosnek niedźwiedzi obkleja. Pokaż po wymieszaniu jeszcze. Idę po nadziewarę i nabijamy w jelita. Farsz mamy już w nadziewarce, jelita na, jelito na lejku, oczywiście jelita dwadzieścia osiem trzydzieści kaliber. Proszę pokazać. Też się ktoś pytał, czy jelita po wyjęciu, po otwarciu, tak jak tu jest, można przechowywać. Jeśli jest tyle soli, to spokojnie poleżą do następnego razu, nic się z tym działo nie będzie. Eee, woda na gazie, jelito na leju i lecimy z tym miśkiem. Napełniamy tak, żeby nie było powietrza. W razie konieczności mamy tu właśnie, jak pokrywka grechocze, to na garnku, garnku, gdzie się właśnie woda do tego miśka nam gotuje. Więc teraz lecimy, lecimy, żeby nie było powietrza. To jest ważna rzecz. Fajna, fajna taka właśnie inna opcja kiełbachy parzonej na święta i nie tylko w sumie. Także jeszcze jest czas. Możecie sobie zrobić, bo wygląda bardzo dobrze. Wygląd to jest jedno, a smak to jest kolejna rzecz. Więc Kto choć trochę się zna, to wie o tym, że i ona na pewno smakuje. I zaraz się... Ja Wam na pewno prawdę powiem, więc Marcin Wam prawdę powie. O, za chwilę Wam to wszystko się yy, wyjaśni. Dobra, farsz mamy cały. Teraz troszkę ściągamy. To, co jest w lejku, oczywiście yy, będę za chwilę używał do innych rzeczy. Po prostu to się dołoży i się zmiesza z pozostałością, bo roboty dużo, tak jak wspomniałem na samym początku. Obcinamy końcóweczkę. Teraz robimy to takie, powiedzmy, powiedzmy, że yy, cztery. To jest grubo mielone mięcho, więc trzeba znaleźć takie to miejsce, gdzie jest yy, samo jelito, żeby to przykryć. O, o nie. Właśnie o. Nie tak jak ja to zrobiłem, ale ja z tego jakoś wybrnę. O jest. Nie możecie tak zrobić, jak ja to zrobiłem. Nauczka dla mnie oczywiście. Rozdzielamy zaraz, dobra. Tu. I jeszcze zrobimy trzy. Jak się uda, to się uda. Sztywno to nabiłem może i też to jest, nie może, tylko na pewno przyczyną takich właśnie sytuacji. Kurde, jak ta grechocze mi tu. O jest, poczekaj chwilę. <laughs> Kurde. Jeden wielki grechot. Woda się gotuje już i to bardzo się gotuje. O. Tak to wygląda. To się rozkręciło, więc jeszcze raz je zawiniemy. To niczym nie przeszkadza. Proszę pokazać, jak to wygląda wspaniale. Na to nie patrzcie. I teraz bierzemy ją do parzenia i za chwilę yy, parzymy dwadzieścia minut. Już jest w wodzie, tak jak widać. Teraz yy, przykrywamy. dwadzieścia minut i gotowe. I gotowe! Pokaż, jak to pięknie wygląda. To nie jest biała kiełbasa, to jest biały miś, proszę Państwa. Musimy teraz spróbować. Paruje, widać, dopiero wyciągnięte z tej właśnie wody. Teraz musimy to przekroić, to zdejmę i pokazać, jak to wygląda w przekroju. Teraz się wszystko okaże. Jak wygląda mój operatorze mojego telefonu? Co to, co ta mina miała znaczyć? Akurat boczuś trafił. Pięknie. Te jelita są tak cienkie, że można jeść bez zdejmowania.
Rewelacja. Mm-hmm. Ciekawe z tym. Czy się to zdjąć, zobaczymy, co? Chodź tu się przybliż, pokaż. Da się zdjąć. Można z flakiem, można bez flaka. Jak się chce. Przepyszna. No, bajuje. Petarda. Rewelacja. No nie wiem, co mam jeszcze więcej powiedzieć. No pyszne, naprawdę super. Mhm. Kochani, jeszcze jest czas. Alternatywa na kiełbasę białą na święta wielkanocne, jak znalazł. Do sklepu, zasuwać, robić. Polecam jak najbardziej. Oczywiście, jeśli film mi się podobał, lajkujcie, komentujcie, co myślicie o tym rodzaju kiełbasy do żurku na przykład. Moment. Poszło. Komentujcie, komentujcie, co tam uważacie. Kanał, kto nie subskrybuje, zachęcam do subskrypcji, ponieważ właśnie takie fajne rzeczy ja na tym kanale tworzę i nie tylko takie. Oczywiście, jeśli gdzieś Wam dzwoneczek będzie się pokazywał, to możecie nim zadzwonić, będziecie informowani na, yy, o kolejnych nowościach na moim kanale. Co więcej, czosnek niedźwiedzi, pieprz gryz, przy, świeżego chyba jeszcze nie mają w Jeluksie, ale wszystkie rzeczy, jelita i tam co tam tylko sobie chcecie, link w opisie. Jelux Polska oczywiście z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć macie dziesięć procent taniej, a więc uważam, że warto. Jeszcze ostatnia rzecz z, tego, z tych właśnie ogłoszeń. Kochani, na Facebooku jest moja grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszam Was serdecznie, dlatego że tam możecie chwalić się czymś takim i nie tylko. Zapraszam. To chyba tyle. Wesołych świąt, bo do świąt już nic nagrywał nie będę. Pozdrawiam serdecznie, cześć.